Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Znajduję się właśnie w skateparku Rolkowo w Tarnowskich Górach. Na dzisiaj przygotowałem mało popularny triczek, który nazywa się Backside Cab Driverem. Trik jest skomplikowany, trudny w nauce, ale wykonany poprawnie wygląda bardzo dobrze. W trakcie nauki Backside Cab Drivera bardzo pomocne będą takie triki jak Freestyle Backside Torque oraz Freestyle Back Backslide. Pamiętamy o tym, że triki różnią się od siebie. Wykonujemy najczęściej, jeżeli ktoś wykonuje backside torka na prawą nogę, musiałby wykonywać back backslide'a na lewą nogę, żeby wykonać ten trik w taki sposób, w jaki za chwileczkę go zaprezentuję. Oczywiście nie jest to warunek konieczny, ale bardzo dobrze będzie, jeżeli będziemy potrafić utrzymać się na tych trikach. Wtedy mamy większą kontrolę, lepszy balans i na pewno nie popełnimy tych samych błędów, które ja popełniałem w trakcie nauki tego triku. Ustawiamy sobie nogę na plejcie i przytrzymujemy rolkę. Staramy się utrzymać w tej pozycji około 10 sekund, nie przesadzamy, pamiętajmy, że jest to nienaturalna pozycja dla naszego ciała. To samo wykonajmy na drugą nogę. Przytrzymujemy chwilę, wzmacniamy całą lewą stronę. Pamiętajmy o tym, że backside cab driver składa się z back backslide'a oraz backside torka. Czyli dokładamy sobie drugą nogę, schodzimy troszeczkę niżej. Pamiętamy o tym, aby głowa znajdowała się idealnie pomiędzy rolkami. Teraz zademonstruję poprawną pozycję na backside cab driverze na płaskiej powierzchni. Musimy pamiętać o tym, aby nasze rolki się stykały, kolana rozchodzą się na zewnątrz i przyjmujemy jak najniższą pozycję. Środek ciężkości, czyli nasza głowa, musi znajdować się idealnie pomiędzy rolkami. Staramy się nie pochylać do przodu ani do tyłu. Najważniejsze jest ułożenie głowy oraz naszych kolan. Ciało powinno być w pozycji symetrycznej, czyli nie przechylamy się ani w prawo, ani w lewo.